Cześć wszystkim na moim kanale. Już jakiś czas temu wrzuciłam Wam filmik, że sadzę ogórki gruntowe. Jest to odmiana Octopus, bardzo plenna i odporna na choroby. Tak wyglądają moje krzaczki. Praktycznie jeżeli jest słoneczna pogoda, no to staram się podlewać je raz dziennie, a nawet dwa razy dziennie. Nie w dużych ilościach podlewam, ale mniej, ale częściej. Także ogórek w tej początkowej fazie wzrostu bardzo tego potrzebuje. I tak mniej więcej już po dwóch tygodniach od posadzenia, jeżeli robicie to z rozsady, możecie zastosować mm, podlewanie z dodatkiem biohumusu, rozcieńczyć sobie w wodzie, więc tak aplikować pod każdy krzaczek i zobaczycie, jak w bardzo szybkim czasie Wasze ogóreczki, te krzaczki Wam urosną. Ale pamiętajcie, że jeżeli jest słoneczna pogoda, jest bardzo ciepło, to starajmy się podlewać te ogóreczki codziennie. Woda w tej początkowej fazie wzrostu dla ogórka jest bardzo potrzebna. Do usłyszenia.